Skina z ostatniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa, gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Dzisiaj do wygrania ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście jak osobą pełnoletnim jesteś, użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie. Logujesz się z linku z opisu bądź klikasz oczywiście magiczny zielony guziczek i tutaj wpisujesz oczywiście kodzik kroxxi przez dwa x, który daje ci dziesięć procent więcej do każdej wpłaty, skrzyneczkę Star za free i oczywiście jak z kodem kroxxi wpłacasz, masz szansę, no już masz szansę tylko na wygranie tej koski. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. No tutaj widzę, że pozostałe skiny już ludzie pozgarniali, więc, że tak powiem, ta kosa to póki co jedyny skin, który oczywiście do wygrania jest, ale jakbyście chcieli, żebym coś wam dorzucił, no to jak ładnie poprosicie w komentarzu i napiszecie na przykład, jakiego skina wrzucić, albo do jakiej broni, no to wujek Roko może przemyśli sprawę i coś tutaj dorzuci. No i oczywiście po wpłacie, jak uda ci się wygrać, to otrzymujesz powiadomienie z takim prezentem.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować, wymieniać i sprzedawać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
No generalnie jesteśmy podczas bardzo złej passy, gdzie od paru dni przegrywamy dosłownie wszystko, więc dzisiaj dwadzieścia siedem koła i oczywiście próbujemy w końcu tą A W P Dragon Lore trafić. No z takim budżetem, jeśli to przedsięwzięcie nam się nie uda, no to ja chyba nie nazywam się Wuja Kroko, nie? No za sześć takich skrzynek dziesięć koła płacimy, ale na początek bitwa rozgrzewkowa, skrzynczka Royal, niech będzie Howl, dorzućmy do tego y, Lunara, no ze dwie, do tego Vaporwave, niech będzie jeszcze tutaj Luxuriosik, coś ciekawego, jeszcze porcelanowa, ze dwie porcelanowe niech będzie i jedna niech będzie porcelanowa podbustowana. siedem tysięcy trzysta, no bitwa rozgrzewkowa, ale naprawdę duża stawka w puli. Więc zobaczmy, jak nam oczywiście na tej bitewce pójdzie. Najdroższa skrzynka oczywiście na samym końcu. Jest to skrzynka porcelanowa w wersji podbustowanej. Mamy kosę ze skrzynki Royal, więc jest to proficik jak najbardziej. Mój przeciwnik A W P za trzy stówy. Tutaj ile kosztuje ten Howl? dwieście siedemdziesiąt siedem. Ej, A W P Hyper Beast pięćset złotych. No, że ona tyle kosztuje, to totalnie bym się nie spodziewał, ale spoko. Redline nawet sto pięćdziesiąt złotych, jest to wersja Battle Skirt. No to jest fajny stan tego Zeusa, czterysta złotych. Co się dzieje z tymi cenami skinów? Jakby, no, jak widzę Redline'a, że kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, jakby o co chodzi? Ten skin tyle nie kosztował, to poszło tak do góry, że ja cię pierdzielę, panie. Dobra, skrzyneczki porcelanowe, bardzo fajne skrzynki, które bardzo mi się podobają. Zobaczmy, jak będzie, osiemset złotych, no póki co no na prowadzeniu jesteśmy. Oj, chyba już jednak nie, dwa tysiące złotych.
Jednak delikatnie, jeszcze jesteśmy, ostatnia skrzynia podbustowana, od niej wszystko zależy i to musi być nasze dwa koła te rękawiczki. Fantastycznie i jedenaście pięćset prawie cała pula leci do nas, no i o to właśnie chodziło. A teraz coś, po co chyba przyszedł każdy, czyli oczywiście skrzyneczki procentowe z A W P Dragon Lore. No jeżeli mi się udało zdobyć Dragon Lore, to będziesz pewnie miał w tytule, że udało mi się zdobyć A W P Dragon Lore, ale no właśnie, co jeśli nie? No jeśli nie, to pewnie nie będzie tego w tytule, tak? Mam nadzieję, że będę mógł taki tytuł dać i że tą A W P Dragon Lore w końcu trafię, bo próbowałem ostatnie dwa dni trafić tą dealerkę i się nie udało. Niestety, przegrałem dwa dni z rzędu wszystko, co miałem, więc mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie nam ciutkę lepiej i ta A W P w końcu do nas spadnie. Ta jakże pożądana A W P Dragon Lore przez tyle lat w Counter-Strike'u się znajduje, no praktycznie no niemalże od początku ta A W P jest takim, że tak powiem, ikonicznym przedmiotem w naszej ukochanej strzelance, no ale no na pewno nie zdobędziemy jej w tej bitwie, no pff, dziesięć koła, stary, dziesięć koła na dziurę. No definitywnie nie będzie to bitwa, którą będę wspominał pozytywnie. Kolejna, sześć skrzynek, ktoś do nas dołączył, stary, nie zdążyłem nawet dorzucić bota. No powiem tak, jak tworzyłem te bitwy przez te ostatnie filmy, to ta A W P nawet mi nie mignęła. W sensie, mignąć może mignęła, ale no nikt jej nie trafił, tak? Ani ja, ani mój przeciwnik, więc coś czuję, że to jest bitwa, gdzie ta Dragon Lora poleci, tak? Tylko no właśnie, komu ona poleci? To stawiam pod znakiem zapytania. Zobaczmy, dwie skrzynki jeszcze przed nami. Nie no, ej, naprawdę, jakby to jest taka długa seria, bez trafienia tej A W P, że to się chyba musi w końcu zadziać, co? Ostatnia skrzynia i to się nie zadzieje w tej bitwie, stary. I wiesz, co jest najgorsze? No, wygraliśmy, ale co z tego, jak mnie nie stać na kolejną. Dobra, mamy tokeny, tak? Mamy tokeny, więc no spokojnie, trzysta pięćdziesiąt koła. Możemy kupić takiego kałacha, możemy jeszcze kupić coś takiego. Starczy póki co. Sprzedajemy sobie to, no ponad tysiąc złotych, zawsze coś. Zawsze jakaś tutaj skrzyneczka, może dwa procent, yy, jedna więcej, tak? No bo może niekoniecznie, no prawie dwa procent, tak? Dobra, no wrzucamy po raz kolejny. sześć takich skrzynek, stary. sześć takich skrzynek. jeden procent może na farta jeszcze. No zmieścimy się jak najbardziej. Dobra, to zrobimy tak, żeby ta jeden procent była na początku, a ja dorzucam teraz resztę, czyli pozostałe sześć skrzynek, trzy procent. Jeżeli to, jeżeli, jeżeli tu nie zdobędziemy tej dealerki, stary, to ja się poddaję chyba. A jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, jaka jest twoja ulubiona mapa w C S dwa. To jest hasło konkursowe, stary, którego jeszcze nie było na moich filmach, więc śmiało napisz w komentarzu. Chętnie się dowiem, na jakiej mapie lubisz grać najbardziej. A my lecimy. Teraz zaczynamy zabawę. sześć skrzynek, A W P Dragon Lore trzy procent. No to się musi w końcu wydarzyć. To jest ostatnia szansa, ostatnie podejście. Jeżeli to nam się nie uda, to w ciągu jakichś, nie wiem, dwóch, trzech dni jesteśmy tak tak na dziurę, że to jest niepojęte. Ostatnie trzy skrzynki. Ostatnie, no już teraz dwie szanse na trafienie A W P Dragon Lore. Zobaczmy, no ja trzymam kciuki do samego końca, bo wiem, że to wszystko się może w jednej skrzynce zmienić. Ale czy właśnie, czy to się zmieni w tej ostatniej skrzynce? Poddaję się, poddaję się.